My jeszcze jak nie mieliśmy dzieci, Agnieszka miała bardzo duży problem ze znalezieniem osoby, która będzie jej menadżerowała różne rzeczy.
Mhm.
I ja też chciałem się bardziej zaangażować w szkołę, którą ona założyła, więc wtedy zrezygnowałem z prowadzenia części zajęć na rzecz szkoły i pomagania jej w tych pierwszych, pierwszych zleceniach, a później, kiedy już to wybuchło, to w ogóle zrezygnowałem w ogóle z, zrezygnowałem w ogóle z prowadzenia zajęć, ponieważ byłem potrzebny do tego, żeby, żeby wspierać ją w budowaniu tej swojej marki osobistej.
Mhm. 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 Mhm.
No i też jakby w samej ciąży było tak, że bardzo dużo jakby robiłem dla niej i rzeczy wokół niej, no bo dużą część ciąży przespała po prostu, no taki miała.
Mhm. Okej, ale, ale nie było takiego pomysłu, żeby też rozwijać twoją markę osobistą tak zdecydowanie mocniej?
Ten pomysł wpadł troszkę później. W sensie jak już były obydwie dziewczyny na świecie, to padł taki pomysł, ale to, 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 to padł pomysł ze strony menadżerki, która wtedy prowadziła Agnieszkę, nie wiem, nas, jak zwał, tak zwał.
Mhm.
To z jej strony padło, żeby, żeby też popracować nad moim, nad tą moją częścią. Natomiast wydaje się, że nie było, wydaje mi się, że nie było na to przestrzeni wtedy.